Zacznijmy rozwiązanie od wyznaczenia granicy przy x dążącym do dwójki z prawej strony. Wybieramy dwójkę z tego względu, że chcemy, aby pochodną funkcji f od x była liczba x zero. Jeżeli idziemy do dwójki z prawej strony, to zobaczmy, w którym przedziale się znajdziemy. Zobacz, tutaj mamy tak, przedział od minus nieskończoności do dwójki, domknięty przedział i widzimy, że do tej dwójki podchodzimy z lewej strony, tak? Zaczynamy podchodzić do niej od liczb e, z minus nieskończoności, natomiast do tej dwójki podchodzimy z prawej strony. O. Więc jeżeli podchodzimy z prawej strony do funkcji f od x, to wówczas musimy policzyć granicę, o, korzystając z takiego wzoru. I teraz w miejsce literki x wstawiamy liczbę dwa, czyli otrzymamy tak, a razy dwa dodać b. To się równa dwa a b, dwa a dodać b, przepraszam. dwa a dodać b. Ok, teraz policzmy granicę przy x dążącym do dwójki z lewej strony. Tutaj musimy zastosować ten pierwszy wzór funkcji, czyli wzór postaci minus zero przecinek pięć x kwadrat dodać cztery. Podstawmy tą dwójkę w miejsce x. Otrzymamy wówczas minus zero przecinek pięć razy dwa do kwadratu dodać cztery, to się równa minus zero przecinek pięć razy cztery dodać cztery. Tutaj mamy minus dwa dodać cztery to jest plus dwa. I teraz zapiszemy coś takiego, że granica przy x dążącym do dwójki z prawej strony musi być równa granicy przy x dążącym do dwójki z lewej strony. Wtedy będziemy mieli pochodną w tym punkcie. W pierwszej granicy otrzymaliśmy wyrażenie postaci dwa a dodać b. W drugiej granicy otrzymaliśmy równo liczbę dwa. Wyznaczmy z tego równania b. Tak jest najprościej. B jest najprościej z tego wy- wyznaczyć. Zaraz zobaczycie dlaczego. Po co nam to będzie potrzebne. Czyli od dwa musimy odjąć dwa a. Teraz będziemy musieli skorzystać o, z takiego wzoru, zapisanego tutaj na zielono, czyli ze wzoru na iloraz różnicowy, po to, aby policzyć pochodną jednostronną w tym punkcie. Więc ja sobie tutaj to schowam, żeby widzieć wzór funkcji, żeby można było wszystko tutaj sobie ładnie rozpisać. No i zaczynamy. Policzmy Pochodną w punkcie dwa, ale na razie to będzie granica przy h dążącym do zera z lewej strony. Więc tutaj w miejsce x zero muszę podstawić dwójkę i tutaj muszę podstawić dwójkę. Wówczas otrzymam tak. F od dwa dodać h, odjąć f od dwa. I to dzielimy przez h. Dobra, do zera podchodzimy z lewej strony. dwa dodać h. Czyli tutaj będziemy musieli, jak idziemy z lewej strony do zera, to będziemy musieli skorzystać z tego wzoru. A zatem w miejsce x będziemy podstawiali dwa dodać h. Odjąć f od dwa, czyli dla f równego dwa otrzymaliśmy wartość równą dwa, jak liczyliśmy granicę przy x dążącym do dwójki z lewej strony. Zaraz to tutaj pokażę. O, tutaj otrzymaliśmy, tak? Wartość równą dwa. To muszę schować. Czyli tutaj wpisujemy dwa i całość dzielimy przez h. Stąd mamy granicę przy h dążącym do zera z lewej strony minus zero przecinek pięć. Tutaj w nawiasie mamy wzór skróconego mnożenia. Otrzymamy dwa kwadrat to cztery, dodać dwa razy dwa razy h to cztery h i dodać h kwadrat. Do tego dodajemy cztery, odejmujemy dwa, czyli w zasadzie dodamy już tylko dwójkę i całość dzielimy przez h. Teraz ten nawias pomnożymy przez minus zero przecinek pięć, otrzymamy wówczas minus dwa, minus dwa h oraz minus zero przecinek pięć h kwadrat. Do tego dodajemy dwa, dzielimy przez h. Tutaj dwójki redukują się do zera, licznik dzielę przez h i otrzymam wzór postaci, tutaj muszę sobie nawias zastosować, więc tak, po podzieleniu przez h mamy minus dwa, odjąć zero przecinek pięć h.
Ok. No i teraz wstawiamy zero w miejsce literki h i otrzymujemy granicę równą minus dwa. Następnie wróćmy do wzoru funkcji. O, to schowam. Zrobię sobie nowy ekran. I teraz tak. Będę chciał policzyć granicę, a raczej pochodną w punkcie dwa, ale wyznaczymy to z granicy przy h dążącym do zera z prawej strony. I tutaj znowu muszę zastosować wzór różni- na iloraz y, różnicowy i otrzymam tak, f od dwa dodać h, odjąć f od dwa i to dzielimy przez h. Mamy więc granicę przy h dążącym do zera z prawej strony. Jak idziemy z, z prawej strony do zera, tak, to będziemy przechodzili przez ten przedział, czyli tutaj musimy wpisać sobie do tego wzoru w miejsce x dwa dodać h. F od dwójki to jest dwa, to dzielimy przez h. A tutaj taką małą poprawkę jeszcze zrobię, bo we wzorze tutaj mieliśmy jeszcze plus b. Więc tutaj dopiszę plus b, odjąć dwa. OK. I teraz w miejsce literki b podstawiamy to, co wyznaczaliśmy na początku. To znaczy, przepiszę sobie tak, a dwa dodać h, natomiast w miejsce literki b wstawiamy dwa odjąć dwa a. Od tego odejmujemy dwa i całość dzielimy przez h. Stąd mamy granicę przy h dążącym do zera z prawej strony. Teraz tak, ten nawias wymnażam przez a, otrzymuję dwa a dodać a razy h. Tutaj może te dwójki sobie zredukuję do zera, zostanie minus dwa a. Całość dzielę przez h. dwa a redukuje się do zera. To dzielę przez to i otrzymuję a.
I taka jest granica. Taka jest granica. E, czyli możemy teraz wywnioskować z tej granicy, którą policzyliśmy tutaj, że a jest równe minus dwa. To będzie kolejny wniosek. Stąd a to się równa minus dwa i teraz jak podstawimy do tego wzoru w miejsce literki a minus dwójkę, to otrzymamy dwa dodać cztery, to jest sześć. I mamy policzone współczynniki. Możemy więc tą funkcję poprawić. A zapiszę ją tutaj może pod spodem jeszcze raz, że f od x to się równa, górę przepisuję bez zmian, minus zero przecinek pięć x kwadrat, dodać cztery. Tutaj mamy x mniejsze równe dwa. Natomiast do tego wzoru wstawiam w miejsce literki a minus dwójkę. Do tego dodaję sześć. I to mamy określone dla x-ów większych od dwójki. Dobra. I teraz te dwie funkcje trzeba narysować. No to zapiszmy instrukcję rysowania takiego wykresu. Otóż na początek, jeśli chodzi o tą funkcję, narysujemy funkcję o wzorze y to się równa minus x kwadrat. I zrobimy to z pamięci. Ok? E, może trzy punkty tutaj tylko pokażę, jakie będziemy potrzebowali, żeby narysować taki wykres. To będzie punkt o współrzędnych zero, zero. Jeżeli jedynkę podstawię w miejsce x, to y otrzymam minus jeden. Jeżeli dwójkę podstawię w miejsce x, to y otrzymam minus cztery. Ok. Teraz, gdy będziemy mieli ten wykres, to następnie narysujemy wykres, mnożąc o wszystkie wartości wynikające z tego, z tego wykresu przez zero przecinek pięć. Więc spójrz, jeżeli mieliśmy na przykład punkt o współrzędnych zero, zero, to on zostanie, prawda? Bo jak pomnożysz tą wartość, tak, takiego y, y równego zero pomnożysz przez zero przecinek pięć, to otrzymasz zero. Następnie Ten argument nie zmieni się i teraz jeżeli tego y pomnożysz przez zero przecinek pięć, to otrzymasz minus zero przecinek pięć. Ten argument się nie zmieni. Jeżeli y pomnożysz przez minus cz-, przez, em, zero przecinek pięć, to otrzymasz minus dwa. O, i to będą punkty potrzebne do narysowania tego drugiego wykresu. No i na koniec, e, wykres przesuniemy o wektor. Tutaj będzie przesunięcie o wektor o współrzędnych zero, cztery, tak? Bo do całej wartości funkcji dodajemy czwórkę. Tutaj widzimy, że argumentu w ogóle nie ruszamy, x nie ruszamy. Do całej wartości, czyli do całego y dodajemy cztery. Więc będziemy przesuwali wykres o cztery jednostki do góry. Ok, to będzie to. Natomiast, żeby narysować wykres funkcji liniowej, to na początek proponuję, żebyśmy narysowali funkcję o takim równaniu. I tutaj też narysujemy to z pamięci. W zasadzie będziemy potrzebowali dwóch punktów. Zobacz, pierwszy punkt to będzie punkt o współrzędnych zero, zero. Jak wstawimy jedynkę w miejsce x, to ten drugi punkt będzie równy minus jeden. Natomiast teraz każdą wartość pochodzącą z tej funkcji będziemy musieli pomnożyć przez dwa i wówczas otrzymamy nową funkcję. Może nawet tak bym to zapisał. Tak samo z funkcją kwadratową mógłbym zrobić, że mamy minus x kwadrat narysowane i to trzeba pomnożyć przez zero przecinek pięć, tak? Czyli każdą wartość mnożymy przez zero przecinek pięć. Tutaj każdą wartość będziemy mnożyli przez dwa. Więc ten punkt będzie do przepisania, a tutaj jak pomnożymy tę wartość przez dwa, to otrzymamy minus dwa. No i na koniec wykres funkcji minus dwa x trzeba będzie przesunąć o sześć jednostek do góry. Więc trzeba sobie zaplanować układ współrzędnych w taki sposób, żeby to się wszystko zmieściło. Dobra, no to pokażę Wam, jak to należy narysować. Więc najpierw rysujemy funkcję minus x kwadrat. No, tak ona wygląda. Tak, czyli najpierw musimy narysow-, zaznaczyć punkty zero, zero, jeden, minus jeden, dwa, minus cztery, a następnie te punkty odbijamy symetrycznie na drugą stronę osi y. Pamiętamy, że y, funkcja kwadratowa jest zawsze symetryczna względem prostej przechodzącej przez wierzchołek. Później mnożymy wartości przez zero przecinek pięć. Widzimy, że wykres się rozszerzył, czyli punkt zero, zero nie zmienił się, natomiast wróćmy na chwilę do naszych obliczeń. Ten kolejny punkt, zobacz, miał współrzędne jeden minus zero przecinek pięć. Zobacz, co tu się stało. Też mamy taki punkcik.
jeden minus zero przecinek pięć, a jeszcze jeden punkt ma, mamy o współrzędnych dwa minus dwa. No i te punkty odbijamy symetrycznie i otrzymujemy taki wykres niebieski. Ten wykres będziemy przesuwali o cztery jednostki do góry. Powstanie nam taki wykres. Tak, czyli każdy punkt, który należy do tego niebieskiego wykresu, musimy przesunąć o cztery jednostki w górę. Zaczynamy zawsze od wierzchołka. I uwaga, teraz musimy zaznaczyć pewną część tego pomarańczowego wykresu, która będzie spełniała taką zależność. Także x-y mają być mniejsze bądź równe dwa. Zobacz, co się stanie. Już musimy zamalować o tą część. Czyli wszystko, co jest na lewo od prostej przechodzącej przez x równy dwa, musimy zamalować na jakiś tam kolor, tak? No. I to będzie wykres tej części funkcji. Ja to chwilowo wyłączę, bo chcę pokazać, jak narysować kolejny wykres. Rysujemy funkcję liniową. Y to się równa minus x. Widzimy, że to jest taka prosta, przecinająca krateczki w zeszycie. Jest to funkcja malejąca, prawda? Następnie, tak jak pokazywałem, e, musimy pomnożyć współrzędne dwóch punktów, które należą do tego wykresu przez liczbę dwa i wówczas coś takiego się stanie z wykresem. On się troszeczkę obróci. Nie? Czyli jeżeli mieliśmy punkt o współrzędnych jeden minus jeden, to współrzędna x-owa się nie zmieniła, ale współrzędną y-ową pomnożyłem przez dwa. Więc z minus jedynki otrzymałem minus dwa. W kolejnym kroku przesuwam ten wykres o sześć jednostek do góry. Tak, czyli ten punkcik przesuwam o sześć do góry i na przykład ten punkcik przesunę o sześć do góry i mam go tu. I rysuję prostą. No i na koniec musimy zaznaczyć odpowiednią część tego wykresu, to znaczy część od x większego od dwa, czyli musimy zamalować tą część wykresu. O, to, co teraz pokazuję na zielono, to musi być zamalowane. Dobra. Wyłączę to, co mi jest, nie jest potrzebne, ale włączę to, co mi jest potrzebne. Taki wykres powinien nam tutaj powstać. To, co zamalowaliśmy na, załóżmy na zielono, to, to jest ostatecznie wykres funkcji f od x. No i tutaj kończymy rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilę w odcinku bonusowym potłumaczę, jak rozwiązać kolejny przykład.